Dariusz Nowak, dzień dobry. Zapraszam na informacje. Rusza pierwszy etap przebudowy ulicy Krakowskiej. W sobotę zmienione zostaną trasy kursowania komunikacji miejskiej. Zamknięta dla ruchu pieszego i kołowego będzie ulica Krakowska oraz most Piłsudskiego.
Ruch zostanie skierowany na ulicę Starowiślną, część ulic przyległych do ulicy Krakowskiej będzie ulicami dwukierunkowymi, tak jak ulica Augustiańska, która jest w tej chwili ulicą jednokierunkową, więc zniknie część miejsc do parkowania. Natomiast oczywiście mamy dla mieszkańców ofertę, czyli do, nowe miejsca do parkowania na ulicy Dietla, na placu Wolnica, gdzie stosunkowo duża ilość miejsc do parkowania i to powinno być naprawdę znacząca ulga dla mieszkańców, oraz dedykowane dla mieszkańców tego obszaru miejsca na parkingu kubaturowym koło Korony.
Z soboty na niedzielę nie będą kursowały tramwaje po ulicy Dietla, pojawi się w zastępstwie autobus. Czyli jakby mankamentem będzie to, że trzeba będzie się o poranku przesiąść na autobus i później znowuż przesiąść na tramwaj na wysokości skrzyżowania Kapelanki z Brożka. Na razie kierowcy nie mają do dyspozycji możliwości skrętu w prawo w ulicę Stradomską, mimo że ona sama nie jest remontowana. Natomiast na tym fragmencie jest potrzeba wymiany zaspawanych w tym momencie zwrotnic. Tego się nie da obejść, to musi być zrobione. Natomiast dojazd do mieszkań na ulicy Stradomskiej będzie absolutnie możliwy, poza tym, że nie będzie po prostu dojazdu od strony Dietla bezpośrednio, tylko będzie trzeba przejechać albo przez Sebastiana, albo przez Koletek, żeby dostać się do domu.
Od soboty przez tydzień z powodu remontu torowiska nie będą także kursowały tramwaje do Borku Fałęckiego. Zastąpią je autobusy. Nowe łóżka i szafki, łazienki przy każdej sali, pastelowe kolory. Tak wygląda po remoncie oddział ginekologiczno-położniczy w szpitalu imienia Stefana Żeromskiego. Ale to nie jedyne zmiany.
Jestem przygotowana na to, żeby rodzić w Żeromskim. Zrobiłam dokładny wywiad na temat tego szpitala. Moje koleżanki mi poleciły, mówiąc, że tutaj jest bardzo fajnie i przytulnie. Jestem w blokach startowych, <laughs> jak chodzi o poród. <laughs> Lada dzień. Jak tutaj oglądam tę część wyremontowaną, no to otoczenie jest takie ładne, sprzyja temu, żeby była dobra atmosfera. Spodziewam się, że będzie dobrze, przyjemnie, miło.
Mamy w sumie tych łóżek siedemdziesiąt jeden. Są rozmieszczone głównie w dwuosobowych pokojach z łazienkami.
Ale jest także zrobiona sala operacyjna nowa, no jest całe nowe wyposażenie, jest przebudowany. Cały koszt tego to było siedem milionów dwieście tysięcy złotych, z czego ponad sześć milionów pochodzi z budżetu miasta Krakowa.
Przedstawiciele świata artystycznego, kulturalnego i politycznego, rodzina, przyjaciele i tłumy krakowian pożegnały w poniedziałek osiemnastego marca Leopolda Kozłowskiego-Kleinmana. Kompozytor, dyrygent i pianista, nazywany ostatnim klezmerem Galicji, został pochowany na cmentarzu żydowskim przy ulicy Miodowej. Leopold Kozłowski-Kleinman zmarł dwunastego marca, miał sto lat. Dwunasta edycja konkursu Kraków bez barier została rozstrzygnięta. Osoby, instytucje i firmy, które ułatwiają funkcjonowanie osobom niepełnosprawnym, zostały wyróżnione podczas uroczystej gali.
Dostaliśmy nagrodę w kategorii firma, najlepsza firma wspierająca kartę dla rodziny z dzieckiem niepełnosprawnym. Oferujemy bezpłatny wstęp dla wszystkich członków rodziny i bardzo się cieszymy, jeżeli Państwo korzystają z tych ofert.
Bardzo ważna dla mnie nagroda i jest dla mnie kompletnym zaskoczeniem, bo, bo przez całe trzydzieści lat swojej aktywności sportowej, survivalowej, fundraisingowej, pozarządowej, no, no nie, nie, nie stawałem w pierwszym szeregu nagrodowym, a tutaj miasto dla mnie w bardzo ważnym momencie, po bardzo ciężkiej wyprawie wysokogórskiej, no doceniło to i to jest dla mnie wielka radość, ogromna satysfakcja.
Te najbardziej widoczne, te bariery architektoniczne to rzecz ogromnie dolegliwa, ale trzeba pamiętać także, że te bariery komunikacyjne w szerokim tego słowa znaczeniu, bo także komunikowania się między ludźmi, także poruszania się po mieście, to jest to, co sprawia, że ludzie, którzy do tej pory często byli zamknięci w czterech ścianach, mogą wyjść, porozumiewać się z innymi, mogą się z nimi kontaktować, mogą wymieniać myśli.
Po zimowej przerwie wraca ogród doświadczeń. W interaktywnym oddziale Muzeum Inżynierii Miejskiej w Parku Lotników każdy może doświadczyć zjawisk fizycznych czy przyrodniczych, różnymi zmysłami, świetnie się przy tej okazji bawiąc. W tym sezonie przygotowano nowości. Koło chomika, rzeźbę, dzięki której można stać się artystą, i labirynty. Park zostanie otwarty pierwszego kwietnia.
O tym, jak ważna jest tolerancja, brak wykluczenia i solidarność, dyskutowali uczniowie szkoły podstawowej numer trzydzieści cztery. Wraz z uczniami z Portugalii, Cypru, Hiszpanii i Włoch wzięli udział w projekcie, którego celem było podniesienie świadomości uczniów o tym, jak różnorodna jest Europa.
W projekcie mamy pięć paneli. Każdy dotyczy innego zagadnienia dotyczącego praw człowieka. Teraz mamy warsztaty dotyczące solidarności społecznej. Dzieciaki zastanawiały się, czym jest solidarność społeczna, nakręcały własne filmy, własne wywiady, prezentowały to wszystko na naszych stronach internetowych i na stronie facebookowej.
W tej chwili robimy warsztaty plastyczne międzynarodowe, które są jakby podsumowaniem mobilności do Polski.
Solidarność społeczna to ym, według mnie jak łączymy się, nie ignorujemy innych osób, jak pracujemy razem w zespołach.
Fajnie jest mieć kontakty zagraniczne i poznawać nowych ludzi, nie tylko z Polski.
I am actually here from Erasmus Plus. So right now we're painting the t-shirts like solidarity, love. We'll sell some these t-shirts, and by with the money we're gonna uh, give them to organizations who help uh, like people who need who need it.
Uczniowie kilku krakowskich podstawówek postanowili uczcić pierwszy dzień wiosny, wybierając się na wagary. Nie była to jednak ucieczka ze szkoły, ale zaplanowana rowerowa wycieczka pod okiem nauczycieli.
Bardzo fajnie jest dzisiaj i lubię jeździć na rowerze, ponieważ możemy sobie pojeździć i tracimy w tym samym momencie lekcje, żeby się nie uczyć i nadrabiać nie musimy, ale jeździe, jeżdżenie na rowerze i takie właśnie zwiedzanie Krakowa też jest bardzo fajne.
Bardzo często jeżdżę na rowerze do szkoły po osiedlu z kolegami lub na skateparku w Parku Jordana.
Zawsze rowerem do szkoły jeżdżę. Nawet w zimę tam jechałem, to sobie po prostu opony zimowe założyłem z większymi klockami.
To już szósty raz, kiedy jedziemy na wagary pierwszego dnia wiosny. Po prostu pomyślałam kiedyś, że fajnie byłoby z dziećmi pójść na wagary w, tego, w, w pierwszy dzień wiosny i to zrobiliśmy. Inne szkoły zaczynają do nas dołączać. W tym roku mamy ponad jedenaście szkół.
To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Na kolejne zapraszamy oczywiście za tydzień.